Tam możecie wejść, przypilnujcie, bo nie ma żartu. Pewnie, że nie ma. Widać, że to prawdziwy parowóz. A, a nie jakiś na żarty. 93 może mi dobra to a nie prościej wagony dopchnąć? Nie, nie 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 ma takiej opcji nie ma. wagony są zahamowane a. tyle co tu ludzi to by popchnęli o, o. będzie bum teraz nie nie będzie to nie wiem czy ma, ma Ale będzie na pewno Tak jest Super Teraz możecie zachodzić i zobaczyć tam podejść, tak Ale to w hamulce co idzie para czy powietrze? Powietrze. Nie. To sprężarkę ma? Tak jest Z boku sprężarka. No hamowanie jakby następowało Sprężarka tak jest Z boku sprężarka jest Super. Yeah. There is, there is no, no a nowe już są To jest nowe, nowe. Poszedł gaz. 40 <try> już